Witam wszystkich serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, jak przejść przez ściany w Minecraft 1.8.1. Zapraszam. No to tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście pokazałem na przykład, jesteśmy zamknięci w pomieszczeniu, ma przydać się może do escape na przykład. Przepraszam za złą jakość, ale jeszcze nie mogę znaleźć dobrego konwertera, żeby na HD zmienić. <clears throat> Albo też nie mam czasu. Tutaj się chrumka. No i klikamy w ostatnie łóżko, które po wyspaniu się oczywiście musi być noc, to jest jedyna wada. Przeniesie nas na górę. Oczywiście musimy też postawić półpłytki. W taki oto sposób możemy przejść przez ściany. A teraz pokażę, jak to mniej więcej zrobić. Dla takich mniej widzących. Auć. Potrzebujemy 3 łóżek, 3 kamieni. Oczywiście tam może być coś innego. Jakiś budulec i dwie półpłytki dowolnego rodzaju. Tutaj wybrałem przepalone półpłytki, 4 deski, 3 kamienie, zwykłe cobblestone i 3 płytki z cobblestone. I robimy coś takiego. Wtedy niszczymy tą płytkę. Mamy włączoną komendę instant mine na modzie single player commands. Dobra, potem stawiamy tak. I jeszcze jeden na dole. Jeszcze jedno łóżko na dole. Po czym po bokach stawiamy takie właśnie najlepiej podwójnej grubości kolumny. Jeszcze raz. Tutaj deskami ja wyłożył, żeby było w miarę estetycznie. Tutaj znowu ziemia. 4, 6, 8. 8. Kładziemy dwie deski i dwie płytki z cobblestone. No i tak to wygląda. Oczywiście możecie zmieniać na dowolny rodzaj wasze budulce. Ok. Zróbmy teraz noc. Co jest? A, bo wpisałem na dzień. Połóżmy się, zobaczmy, czy działa. Gdzieś tam pisałem, ale złej jakości właśnie jest film. Naprawdę muszę jakiś konwerter znaleźć. No i jak sami widzicie, działa. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli wam się podobało, kliknijcie fajne. No i bardzo bym zadowolony, gdyby się dali do ulubionych. Pozdrawiam całe forum craftsite.pl. No i to by było na tyle. Cześć!